Propozycje prezentów świątecznych z Pepco na ostatnią chwilę. Dajcie znać, co Wam się podoba najbardziej. Przepiękna złota ramka na zdjęcia, świece zapachowe, które wyglądają bardzo luksusowo. Termofor. Słuchawki. Tutaj był bardzo piękny wybór. Słuchawki zarówno dla dziewczynek, jak i dla chłopców. Bardzo ciekawe wzory. Zestaw noży kuchennych. Przepiękna deska do krojenia, klipsy, opaski do włosów, koc z bardzo miłego materiału, kapcie i też takie słodkie kapciuszki dla maluszków, skarpetki, rękawica kuchenna w środku była z materiału, na zewnątrz jest silikonowa, bardzo praktyczna. Tunel dla kota, i zabawka dla psa, bo zwierzątka też zasługują na prezenty w święta. Instrumenty ze świnką Peppą dla najmłodszych, szczotka do włosów, port.